Gdzie są bombowice, widzowie drodzy? Gdzie jest kurka bombek na bombowicach? Gdzie jest ta cała wioska? No otóż, dzień dobry. Witam was serdecznie na kolejnym odcineczku z Bombowic. Tak, wiem, że bardzo dawno tego nie było. No i czy coś się zmieniło? Szczerze, szczerze to gówno się zmieniło. <laughs> Tak naprawdę, co widzowie? Naprawiałem bombowice w międzyczasie. Nic poza tym, no, tutaj już coś widzicie. No już będziemy sobie dzisiaj, w dzisiejszym odcinku robić mapę bombowic, bo czemu by kurka nie? Patrzcie, tutaj jest nasza wioska. Patrzcie, widzę, ja mam teorię. Patrzcie, widzę, tutaj jest ewidentna Afryka, tu jest Madagaskar. Ewidentnie na pewno to widzę, widzicie. Więc bombowice są położone w R P A i tyle. I tutaj już woda trochę wysła, dlatego tutaj jest Ameryka Południowa, tutaj jest Ameryka, a tutaj właśnie nie, a tu gdzieś powinna być Antarktyda, ale dobra, to nie jest ważne. My dzisiaj musimy trochę map kupić, dlatego mam trochę emeraldów. Bierzemy tą mapę, bo ona nam będzie potrzebna, bo będzie w tamtym, tamtą stronę właśnie eksplorować bombowice. No i co, widzowie? Tym razem nie będzie ten film podzielony na kilka naprawdę długich części, tylko po prostu będzie taki, jakby to powiedzieć, speed build, <laughs> tylko <laughs> zrobienia mapy, tak bym to nazwał. Po prostu bierzemy tak. O, aha, tylko cztery. O ty, o ty śmieciu. To nie fajnie, widzowie. Musielibyśmy zrobić nowego tego pana. No nie fajnie, ale dobra. Jak mamy te mapy, to lecimy. Dobra, pierwsza mapa, pyk. Druga mapa, pyk. Kolejna mapa, pyk. Mamy teraz już wszystkie mapy, tylko musimy iść teraz po więcej map, niestety. Niestety, widzowie, przez przypadek skopiowałem mapę jedną, no i trochę słabo. Dobra, widzę, pierwsze mapy przyczepiamy, to będzie tutaj, tutaj. Yy, to nie będzie to, to jest kopia, to tu chyba i to tu, tak. Dobra, mamy stół kartograficzny i niestety, widzowie, musimy sobie villagerów rozmnożyć, więc zetniemy sobie trochę siana.
Dobra, widzę, tyle pszenicy chyba powinno wystarczyć, dlatego teraz sobie posadzimy. Panie kurczak, co pan tu chce? Panie, lecę pan. Dobra, widzę, mamy bardzo dużo chlebków. Powinno to na dużo wystarczyć. Może zrobią się od razu dwojaczki. <laughs> Stół mamy, stół mamy kartograficzny. Dlatego wystarczy, że rozmnożymy sobie wieśniaków. Macie. Tyle wam powinno... Ej, ej, no ej, ej! O, dobra. Jeszcze macie tyle. Przez okno będzie podglądać. Gówno widać. O, to chyba lepiej. Podglądamy sobie. Oj, <laughs> czekajcie, może inaczej to zrobimy. Co tam się dzieje? Ej, no on uciekł? Nie, dobra. Ej, no nie uciekaj! Nie uciekaj! Macie więcej, tylko nie uciekajcie. Zróbcie. Dobra, podglądamy sobie. Halo, gdzie to macie? Chcecie stworzyć? Nie mogę tego. Ale jeszcze drugie dziecko. No się stało, fajnie. Yes! I chyba dwojaczki nawet. No way. Let's find out. Oj, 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 weszłem w nieodpowiednim momencie. Ale... Oj, będzie dużo. Duże potom potomstwo będzie. Bibliotekarza i... I owca, owczarki.
W tym czasie zobaczymy, czy my w sumie na murze tutaj nie ma bibliotekarza, nie bibliotekarza, tego kartografa. Nie, nie widzę. Bibliotekarz jest. Tutaj wszyscy są widzowie. Normalnie sobie imprezę mają wszyscy villagerowie. Weszli i imprezę mają. Siema. Tutaj sobie sprzedajesz. Dobra. Jak tam ile? No jedno, dobra. Masz tu kartograficzne dziecko i się uczy. Musimy teraz czekać, aż urośnie. To my sobie drzewa pościnamy w tym czasie. Dobra, widzę, idziemy spać. I zaraz zdobędziemy dużo emeraldów za patyki. Już tutaj mam ukrytego. Miałem tu bibliotekarza, ale teraz się pozmieniało i tutaj mam łuczarza, który patyki lubi. pięćdziesiąt jeden emeraldów mi dał. W sumie to trochę już miałem, ale, ale ci. Widzowie, jakby to powiedzieć, jest kurka lekki problem, bo się lekko mówiąc zgubiłem się. Nie pytajcie, jak to się odwaliło, że jestem... O kurka, jestem bardzo daleko od wioski naszej. <laughs> O, dobra, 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 dobra. Płyniemy w dobrą stronę chyba. Fajnie było. Jest, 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 dobra. Ech, widzę, już myślałem, że się zgubiłem. A i pewnie myśleliście, czemu ja z dupy byłem na środku oceanu. No bo szukam statku, no bo w końcu dzieciak tak szybko nie urośnie. Dlatego statku szukam i może będzie tam mapa pusta. Tylko najgorsze jest to, że ja tu wszędzie w statkach byłem. <laughs> Oj, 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 kolejne dziecko się szykuje. Nie, ty nie masz być bibliotekarzem młody. Kolejne baby namierzone.
Ale my sprawdzamy, czy tutaj mapy są do sprzedaży, czy pan się odobraził na mnie, że tyle kupuję. Nie, nie odobraził się na mnie. Nie fajnie. Widzę, ja wam nic nie mówiłem, ale kiedyś za dawnych czasów poszłem na przygodę tutaj w Bombowicach. I tam gdzieś tu może, nie, dalej chyba, gdzieś z tu jest, widzę, mansion. Fajnie by było się tam przejść. Trochę bym totemów nafarmił. I co? Czekam, aż Bobo wyrośnie. Dobra, widzę. Patrzcie, kogo my tu mamy. I patrzcie, co my tu mamy. Kurka wodna. Siedem mapeczek. Więc fantastycznie, tylko musimy jeszcze trochę drewna pościnać. Będzie jeszcze więcej map. Przez godzinkę mnie nie było. Villager sobie urósł na spokojnie. Nie wiem, czy obydwoje urośli, czy tylko jeden. Zaraz się przekonamy. Ale na początku my sobie zrobimy patyki, więcej patyków. siedem emeraldów chyba nie zdobędziemy, ale dobra. Kupimy sobie emeraldy i tak i tak. Od pana wieśniaka. No, tak jak mówiłem, nie zdobyliśmy, ale dobra. Lecimy płynąć, widzowie. I robić kolejne mapy. Dobra, widzowie, pierwsza mapa. Mamy to. Druga mapa. Mamy to. I trzecia mapa. Mamy to. Dobra, lecimy do Bombowic. Dobra, widzę. Pyk, pyk, pyk. I pyk. Dobra, kolejna mapa. Mamy to. Dobra, widzę. Pyk oraz pyk. Dobra, widzę. Kolejna mapa. Pyk. Kolejna. I ostatnia, widzowie. Tak wygląda. Dobra, widzę. I kładziemy. Pyk, pyk, pyk i pyk. Jak widzę, ta nasza mapa już tak się prezentuje. Może zdejmę tarczę w sumie. Ta mapa tak się prezentuje. Tak wyglądała przed, a tak wygląda właśnie teraz. I co, widzę? Widzimy się w kolejnym odcineczku zrobienia tej mapy. Siemanko!